Siemanko, z tej strony fubu aka Jarek, a to już jest chuj wie, nie wiem jaki odcinek z Happy Wheels. Szukamy poziomów, kurwa, dawno nie było z odcinka z Happy Wheelsa, ja też żałuję, też tęskniłem i dajemy, kurwa, jakiś pierwszy lepszy poziom. Co tu kurwa jest za kasam rękawy u spodni, yy, u rąk. Dobra, zatupiamy, kurwa. I co, jak mam, a, tu dobra, no idę do góry, no. Ej, czekaj, kurwa!
Damn it!
Co tu mam zrobić? A? Może tak. Kurwa, Michael, no posuń się, kurwa! Ale dobra, dupia ten poziom, kurwa, myśli, że co ja będę czekał, kurwa, tyle czasu. No, wdupił mi się Bajtel własny pod koła, no kurwa mać, to tak jakby ta, ta ze Sosnowca się sama ciepła podłoga. Co to kurwa jest? Jaki kurwa zabijaka jebany. Ci kurwa kozak, ja? No weź, otwórz mi ta brama, kurwa, bo będziesz zaraz miał apokalipsa chuj. No. Ej, kurwa! Jezus Maria! Kaj mnie... Kurwa! Kurwa, tą dzidę to się, kurwa, idź do swojej baby i się do życi wraź. Jak ci się, kurwa, nudzi. No. Pierdola te poziomy, kurwa, chujowe jakieś. O, to mi się podoba. Patrz jak się pra... O, kurwa, że siebie wydupił. Teraz, ale ja chcę tak, o kurwa, ale no muszę ich ciepnąć, a nie tak kurwa mać. Resta, no, ja muszę wdupić, macie. Jezus Maria, kurwa dziewczynki, sorry, patrzcie jak żeście H P dzida, kurwa mała cipo. Aż, aż, kurwa, aż mnie pozginało, to, to jest coś nie tak, dobra. Wow, kurwa. O, dobra, teraz ten. <laughs> Kurwa. Ła, ty suko ścipsko dostałaś, nie? Kurwa mać, nie tak, nie tak, jeszcze raz, jeszcze raz. Ła, <laughs> ty kurwa mać. O, czekaj, czekaj, dziewuszka, czekaj, czekaj. Woo! Jest, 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 dostał zidy. Ona też się kurwa aż kipła do tyłu. O kurwa mać, to był, to był samobójczy strzał. To, to był rykoszet, kurwa, po prostu. To mi się odbiło, odbiło i chuj. No dobra, dajemy dalej. Co to jest, kurwa, Minecraft czy co? No jakieś takie, kurwa, piksele jebane. No wskakuj, kurwa, pod ta górka, ciężko możesz tą... Co to, kurwa, może jakieś pogo, chuj wie co? No wskakuj, kurwa. No co za ciulok jeden. No, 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 no. Jezus Maria.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, kurwa, czekaj. A, <laughs> kurwa. Dobra, tu mam jakaś beczka, a muszę ją chyba wydupić, kurwa, na dol. A. A, kurwa, dobry byk. Jak chuj. A to muszę na nie chyba stanąć. Ja, ciekawy. O, o, kurwa, aż mi gnyku odleciał od kręgosłupa, Jezus Maria. Dobra, teraz ja. Weź wy... A, dobra, czekajcie, trzeba uważać, patrzcie, teraz będę szarżowo, a pierdola ten poziom. O, mogę wybrać postać i jest gites. Kina załaduje się, ja, chyba ja. Trawił, co to jest? Kurwa, że się naładowałaś! A. O kurwa, grawitacja ci ściągo. Kurwa, cuda! Myślałem, że na ciebie nie działa grawitacja, myślałem, że masz własną. Kurwa. No księżyc też ma własną grawitację, nie? To jest taka naturalna satelita Ziemi, taki jak kina, kurwa. No. Mi tu będzie... O, to mi się podoba. Z tymi kulkami, ja? Dobra. Ło, patrzcie, wiele tych fuzbali wleciało. A, i teraz nie wiem, do którego cię... O kurwa mać! Ex... Ej, jeszcze raz ten poziom. Jeszcze raz, bo mi się podobał fest. E, kurwa! Jest! Ach! Dajesz, dajesz, Jaruś! Czekaj! Ło, kurwa! Nic, nothing, nothing. A kurwa, wy, wydupaj mi z tym kurwa autem! No.
Damn it!
A. Kurwa, spierdalaj. No nie tu, kurwa! No, co tu jest? Ja chcę wygrać. A pi... Dupia to kurwa się ta... Ech, co tu jeszcze jakiś taki poziom się wybiora? O, mogę się... Co to kurwa jest? Ja pierdolę, no pograć się nie dają mi, no skacze mi z jednej na drugą, z jednej na drugą. Co tego biera? No. Tego na tupogo. Ło kurwa, że zadupio jak chuj. No i co ten... A miny kurwa. Ło, <laughs> kurwa, jak mu giry odjebało. Kurwa. Dobra, może tak zrobimy. Fubu! Znajdziemy jakieś lewy poziomy dla mnie, tak no. No obiecaliście, że mi zrobicie, no to czekam, czekam, sprawdzę zaraz, kurwa, no szukajcie się te poziomy szybko, szybko. O, ale ja mam, kurwa, bicki od tego walenia wyjebane. O kurwa, no czterdzieści w łapie, kurwa, na pompie. Kurwa, nieźle. Dobra, no szybko!
Szuka się to, no. Ładuje się, no kurwa. No i aż mi przeskoczyło na jakieś ciulstwo. O, ale mi się odjebało. Dobra, widzimy się, jak to się wczyta. Z W. O kurwa, wiele poziomów. Jezus Maria. Czekajcie. To, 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 to. Od Piotrka z Polski, kurwa. A skąd może być, Piotrku? Co to jest? Zy, kurwa. A. To to kurwa jakaś kostka Rubika. O Jezus Maria. <laughs> Kurwa, co ty zrobisz? Sałatka z murzyna. Kurwa, czarna sałatka. Dobra, biera siebie oczywiście. Siemanko Fubu, mój królu, zbudowałem muzeum dla ciebie o tobie. Muzeum Fubu, wstęp. Kurwa, nie wiem ile złotych. Nogi Fubu ja, dzięki. Bre Fubu. O Jezus Maria, kurwa, ona serio tak. Jezus, jaka dupna brew. Kurwa. Kutas. O kurwa, kutasa nie ma. A kurwa, kina! Weź mi dupę, bo tu są bajtle. A, to muszę wy... Tu muszę tak przeskoczyć, ja. Dobra. Dobra. O kurwa, że się wdupił. Dobra. Teraz trzeba wdupić. Teraz. O, haha, kurwa. Do końca muzeum. Mam nadzieję, że mi zwrócicie, kurwa, to co że zapłacił za wstęp. Dobra. Co teraz? O. O kina, ty byś, kurwa, e, dość, że kurwa żarcie za... Nie. Co to jest? Co ty, kurwa, do biletu? Jezu! O kurwa, ona się... Kurwa mać, ona się tam nie zmieściła! Kurwa, trzymaj, trzymaj fubu. O kurwa, aż przyleciała. O, o, nie, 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 we, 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 idź, o kurwa, że się wdupił. A. <laughs> Kurwa, dojebane, dojebane te poziomy, widzowie, moi drodzy. Co tu jest jeszcze? O kurwa, China, ty chcesz mnie przygnieść? Kurwa, tyle nocy nieprzespanych, kurwa, tyle razy wspie... No kurwa, no. No wydupiej! Armia Kin, kurwa, no! Ja pierdolę, coś ty, kurwa! O Jezus Maria, no kurwa mać! Jezus Maria, to nie łatwiej było dwie kostki smalców dupić na mnie! No, a to, to, to było, no. To, to co innego teraz. Teraz to weźmiemy. Co to jest? Uruchamia dużego jeta. Otwiera wyjście. Włączę ziemię. Włączę ziemię. Aha.
O kurwa, że się ka kark skręcił. Tu kurwa nic nie pisał, że się mogę kark skręcić. No, to jest kurwa oszustwo. Oczywiście siebie wybieram. No, jak żeby inaczej. Prze no przecież ja, o kurwa, jakie slow motion. No wygrałem, no kurwa, nie, że nie przeżył, ale że wygrał, to się chyba liczy w tej grze. Oczywiście siebie wybieram. I co? No kurwa, nogi mi oddupiło i co? No ty kurwa myślisz, że tak łatwo się żyje bez nóg? Kurwa mać tyle szkła! No weź wydupę mi! No, bo cię kurwa zaraz... No nie no, czekajcie, a tu zrobię, a teraz... Zapomniałem, że ja mam nitro w wózku, czekaj. Czekaj, kurwa. Patrz, pa, jak wydupiam to z główki! Ło kurwa, że ich zakurwił! Aż mi od... O kurwa, ręka mi od... Ja teraz, teraz nie mam na, napędu. Mam teraz napęd na jedną rękę mechaniczną, kurwa. Kaj turbo doładowanie. Dobra. Ło kurwa! <laughs> Haha! Jezus ma... No czekaj, no kurwa, wstań, no kurwa. Czekaj, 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 cofnę się. Może, może się... No, no, no dawaj, to czekaj. A pierdola to. Pierdola. Kurwa, zajebiste poziomy, widzowie, naprawdę. Dziękuję wam za... A to, to już było. Poziomy są super, no kurwa macie, bo ja od początku w to nie grałem, tyle jest tych poziomów. Ja pierdolę, co to jest? Jakie kulki, kurwa, bimbałki jakieś. No to nie podjadam, bo a tu już chyba próbował. No nie wiem. Kurwa, ła! Dajesz na muzyku? O, jakie trójkąty. Czekaj, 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 czekaj. O, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Kurwa, no, no co? O kurwa, mać, że się wystraszył, nogi mi odjebało. <laughs> Dobra. Co to jest? A się cisnę zaraz, bo srać mi się chce. A to Fubu Challenge to to było. Kina, no, kina ma własną grawitacja, tak ja że godą. Czekajcie. This week. O, o, mi się odjebało. Przepraszam wszystkich. Nie mam kultury, ja wiem. Ale... Kurwa. Mm. O, jest, w końcu, jest, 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 jest. No, this week, ale miał być fubu this week, kurwa. Dobra, dupia to wszystko. To był koniec tego odcinka w Happy Wheelsie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, łapki w górę. Bardzo mile widziane. A jeśli mnie nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. Strzała!